Cześć! Zapewne każdy z Was, kto próbował w jakiś sposób zajmować się szklarniami, stanął przed wyborem, czy wodę kupować, czy wodę pobierać z darmowego źródła. Więc słuchajcie, jak wygląda sytuacja. Otóż postanowiłem sprawdzić pewną rzecz, która mnie zaciekawiła w kontekście, no, w zasadzie Maka, czyli pojazdu, który od razu tak jakby wypożyczyłem w momencie, kiedy zacząłem tam testować sobie szklarnię i chciałem je uzupełnić darmową wodą, więc wszedłem sobie po prostu w ciężarówki, wybrałem Maka w najmocniejszej konfiguracji. No i jakże duże było moje zdziwienie, jak tutaj oto w tym bajorku, pod tą górkę, którą tam widzicie, ten Mak nie był w stanie sobie poradzić z podjechaniem, więc postanowiłem zrobić mały test. Tutaj mamy Fendta, obok mamy Maka, dalej mamy Mana, New Hollanda i mamy pick-upa. Te pojazdy mają tutaj, można powiedzieć, no, spore moce, jeżeli chodzi o konie. Natomiast tak to wygląda, że wychodzi na to, że to nie jest kwestia mocy, tak jak na początku myślałem. Oczywiście jak podepniecie sobie jakiś malutki ciągniczek, no to oczywiście on nie da rady, nawet na pusto. Natomiast pokażę Wam ciekawą sytuację pomiędzy na przykład Macem a pick-upem, bo zwróćcie uwagę na opony. Tutaj mamy opony na takim, a nie innym bieżniku. Maka macie na gładkich oponach, Mana macie na oponach, tak jak widać, czyli też już taki porządny bieżnik. New Holland, no to wiadomo jak wygląda. No i można powiedzieć na oponach takich zbliżonych do Maka macie pick-upa lizardowego. Tutaj nie używam skrzyni manualnej, nie ma tutaj z tym jakiegoś tam powiązania, więc jadę sobie na automacie. Zobaczymy, jak będzie w momencie, kiedy podczas jazdy się zatrzymamy totalnie. Ok, teraz zobaczymy, jak będzie z ruszeniem. Więc no, logiczne jest chyba, że taki sprzęt nie będzie miał z tym najmniejszych problemów. Dobra. Przesiądźmy się teraz może zamiast na Maka, to wsiądźmy sobie w tego Mana, w TGS-a i teraz zobaczymy, jak sobie z tym wyjazdem poradzi Man. Zruszenie nie ma najmniejszego problemu i też tutaj na pełnym speedzie, można powiedzieć, i rozpędzie nie miał najmniejszych problemów. Zobaczymy, jak będzie z podjechaniem i zatrzymaniem się, powiedzmy, w takim miejscu.
I z ruszeniem nie ma najmniejszych problemów, nawet dwie osie potrafiły wisieć w powietrzu, ciągnął je, no właśnie, wiszą sobie teraz na przykład, wiszą sobie te dwie ostatnie, nie ma z tym najmniejszego, o tutaj trochę mamy problemy, ale dobra, wyszedł na najwyższym punkcie, można powiedzieć. Więc jak widać, MAN problemów też większych z tym wyjechaniem nie miał. No i teraz ciekawostka, albo dobra, jeszcze pominiemy tego Maka. No tutaj to chyba wiadomo, czego się spodziewać, więc no w zasadzie to jest tylko tak, można powiedzieć, obrazowe porównanie, jak sobie poradzi, to chyba logiczne, jak sobie poradzi. <laughs> Nawet nie będę próbował się zatrzymywać, bo to śmieszne by trochę było, żeby go testować w ten sposób przy takiej mocy. No i teraz zostało dwóch najciekawszych zawodników na sam koniec. Mamy tego Maka, no i mamy pick-upa, więc zobaczymy sobie 505 koni Mack i 300 koni Lizard. Siadamy sobie do Maka. No ładny ten dźwięk jest, ten silnika jest. Dobra, jesteśmy w Maku i próbujemy teraz podjechać. O ile z podjechaniem na rozpędzie nie ma problemu, no tu się trochę problem. I teraz dzieje się ciekawa rzecz. Cały czas trzymam gaz w podłogę. Zobaczcie, co dzieje się z tym Makiem. I teraz od razu mówię, że nie można zwalić na rodzaj opon. Ewidentnie jest coś z nim nie tak. Damy wsteczny, zatrzyma i zobaczcie, wsteczny, dobra, cały czas trzymam wsteczny. Mimo wszystko koła jakoś dziwnie buksują, zatrzymują się, dobra. Zatrzymaliśmy się i próbujemy ruszyć. No i taki jest efekt. Szarpie, cofa, później jednak się wraca, później się znowu cofa. Zobaczcie, co się dzieje. Przypominam, że mamy pustą beczkę, więc zobaczcie, jakie mogło być moje <laughs> zdziwienie w momencie, kiedy ja tą beczkę zatankowałem i byłem przekonany, że ja nie mogę podjechać ze względu na wagę, tak? W sensie no, na objętość tej beczki i na to, ile ona waży w całości, jako tutaj ta naczepa. Jedyny moment, kiedy można nim podjechać gdziekolwiek, wtedy no to trzeba robić po skosie, tak? Ale z tym też różnie bywa, więc też kwestia tego, zobaczcie w ogóle, co się z nim dzieje. Koła się zatrzymują gdzieś w powietrzu, jakieś dziwne akcje się z nim dzieją. No i teraz zostawiamy na koniec tego pick-upa. Zobaczymy, co tutaj się pojawiło. No i teraz pick-up 300 konny. Próbujemy wyjechać. Gaz w podłogę. No i jak widać, 300 konny pick-up daje radę. Zobaczymy, jak będzie z zatrzymaniem się w połowie. Dobra, zatrzymamy się tutaj, spróbujemy ruszyć.
No jak widać, też nie sprawia mu to jakichś większych problemów. Więc ewidentnie, jak widzicie, z Makiem coś jest nie tak i potrzebuje on jakiejś łatki. Dobra, tak z ciekawości miałem tego nie robić, ale zrobimy to jednak pod obciążeniem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kontekście obciążenia. Ok, to przetestujmy sobie, jak teraz sytuacja będzie wyglądała pod pełnym obciążeniem. Odpalamy Fendta. No i jedziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, w przypadku Fendta, tak jak się można było spodziewać, nie miał on większych problemów, także śmiało Fendta mogę Wam polecić, jeżeli będziecie chcieli ciągnąć darmową wodę w ten sposób beczką, no to Fendt jak najbardziej się sprawdził. Lecimy sobie dalej. Co ciekawe, pokażę Wam, co się dzieje tutaj w przypadku Mana, bo nie wiem czemu Man, tylko u Mana, w żadnej z innych beczek tego nie było. Tutaj mamy możliwość wyładunku wody, jako ciekawostka, to Wam powiem. Nie wiem, czy to też ma jakieś gdzieś przełożenie na coś innego, natomiast no tutaj przy Manie pojawiła się taka opcja, żeby można było rozpocząć rozładunek. Jak nacisnę i to zobaczymy. No dobra, muszę najpierw zapalić silnik, zobaczymy, czy coś się zadzieje. No można wylać wodę. Taka ciekawostka. Można napełnić i można wylać. Natomiast w przypadku każdego innego pojazdu, który tutaj się znalazł, nie było takiej możliwości, czyli mała ciekawostka. W przypadku Mana można wodę wylać. No i dobra, zobaczymy, jak Man sobie poradzi. Generalnie obstawiam, że tak jak na pusto sobie te pojazdy radziły, tak samo będą sobie radziły w przypadku pełnego obciążenia. No i zobaczcie. Także jak widzicie, gabarytowo Mack robi wrażenie, natomiast jeżeli chodzi o osiągi, no to w tym momencie MAN go wciągnął. Ale wciągnął go prawdopodobnie dlatego, że Mack ma jakiś problem i jest tam jakiś błąd, ale to już nie mnie oceniać. Zobaczymy teraz dla formalności New Hollanda. No i tutaj to akurat chyba wiadomo, czego się spodziewać. To nie jest chyba <laughs> dla nikogo zaskoczeniem przy tej mocy i przy tych gabarytach. To tak tylko dla formalności. No i teraz zobaczymy, jak będzie w przypadku Lizarda. I Maka zostawimy sobie tym razem na deser. No i dobra.
Czyżby Lizard dał radę? 300 konny to będą jaja. Przydałby się obciążnik naprzód, albo żeby ktoś usiadł, ale dobra, nie odpuszczamy. Cały czas gaz w podłogę. Zobaczymy, ile pójdzie. No i dobra, to pewnie będzie na tyle. <laughs> Niedociążony, nie da rady bidulek. Ale dobra, sprawdzimy jeszcze jedną rzecz. Jakbyśmy takim skokowym... No dobra, nie będzie w stanie ruszyć z miejsca, nie róbmy jaj. Ale na pusto się sprawdził. Dobra, jeszcze zrobimy jedną rzecz. Wyciągniemy go tutaj i zobaczymy, czy w ogóle tutaj sobie da radę. To jak już tak testujemy, to zrobimy tak. No nie. <laughs> O dziwo tam był w stanie ruszyć. To jest ciekawostka, bo tam we wodzie był w stanie ruszyć. O tyle tutaj ma problemy, jak widać. Dobra, dajemy sobie spokój, przenosimy się do najciekawszego punktu programu. Odpalamy Maca i zobaczymy, co się będzie działo. No i co, już są problemy? Nie, idzie, dobra. No i to by było na tyle. Więc jak widzicie, zostawiłem go specjalnie na koniec, żebyście mogli zobaczyć. Kwestia opon to nie jest, bo 300-konny Lizard sobie tam poradził, więc no, sami widzicie, co się dzieje. Jedyna opcja, żeby wyjechać, jeżeli utkniecie tutaj, to pokażę wam, jak to zrobić. Po prostu trzeba wycofnąć i tam po prawej stronie jest taki troszeczkę łagodniejszy wyjazd. Więc musicie zrobić to w ten sposób, żeby złagodzić po prostu ten stopień nachylenia terenu i tak delikatnie tutaj po troszeczku, pod kątem, po skosie będziecie wtedy w stanie wyjechać, tak jak teraz ja to zrobiłem. Ok, jeżeli chodzi o ten test, to byłoby na tyle. Jak widać, Mac potrzebuje trochę pomocy serwisowej, no bo niestety delikatnie poległ na polu walki, chociażby z pick-upem. Mówię tutaj o pustym zbiorniku, nie mówię już o pełnym. No ale jak widać, MAN też sobie poradził z pełnym, natomiast Mac ewidentnie potrzebuje jakichś poprawek. Ok, ode mnie to byłoby na tyle. Na razie, cześć.